Cześć, witam Cię serdecznie w moim wyzwaniu wrześniowym, gdzie wykonuję jedno ćwiczenie przez jedną minutę. Ja wiem, zawsze przypominam, może oglądasz mnie pierwszy raz i trafiłaś akurat na ten filmik. Więc zaczynamy. Położymy dziś, a dzisiejsze ćwiczenie to będzie ćwiczenie na grzbiet, PŁYWANIE. Połóż się na macie. I tak, leżąc na macie, unieś jedną nogę, unieś drugą nogę. One nie są zbyt daleko od siebie, one są mniej więcej na szerokość bioder. Zacznij ruszać biodra z boku na bok, żeby rozluźnić. Tak, zgadzam się, jeżeli mam jakieś bóle pleców, żeby trzymać je szerzej i one są zwrócone do środka. Zgadzam się z tym, wtedy jest to lepsza wersja. Ręce prostuję do góry, unoszę klatkę piersiową. Teraz tak, wciskam kość łonową do maty. Zauważ, rozluźniam i wciskam. Mam nadzieję, że widzisz lekkie wydłużenie. Moje pośladki są zaangażowane, ale też są rozluźnione, one nie są twarde jak kamień. Unoszę przeciwną rękę, przeciwną nogę i opuszczam na dół. Takie PŁYWANIE dzisiaj robimy. Unoszę drugą. Jak unoszę, to ręce, które zostają, ręka, która zostaje na macie i noga, one lekko wciskają w matę, pomagają mi. Robię wdech i wydech. Cały czas wciskam moją kość kulszową w dół. Wdech, długi kręgosłup utrzymuję i wydech. Wdech i wydech. Także cały czas sobie przypominam, kość łonowa, brzuch wciągnięty, rękę unoszę wtedy. I zauważ też, jak unoszę, nie unoszę bardzo, bardzo wysoko, żeby się skręcić. Chcę być stabilna w odcinku lędźwiowym w biodrach, żeby one się nie skręciły. I robię ostatnie powtórzenie. Ręce położę na macie i siądę sobie w pozycji child pose. Zawsze po wykonywaniu grzbietu jest to fajne ćwiczenie na rozciągnięcie pleców, jeżeli one się napięły. Generalnie jest to fajne rozciąganie. Super, dziękuję Ci bardzo za wykonanie ze mną dzisiejszego ćwiczenia. Życzę Ci miłego dnia i do zobaczenia jutro. Cześć!